Witam serdecznie na moim kanale. Pragnę pokazać Wam przepyszny i bardzo prosty w przyrządzeniu koktajl, który nie wymaga wielu składników. Jest idealny na upalne dni, jak również podbuduje naszą odporność i zdrowie. Do przyrządzenia koktajlu potrzebujemy surowego buraka. Może być jeden większy lub kilka małych, tak jak w moim przypadku. Jeden lub dwa ząbki czosnku, w zależności jak duże są. Jeśli macie taki mniejszy, to dwa ząbki czosnku. Szczypta soli oraz kefir. Zamiast kefiru możecie również użyć jogurtu naturalnego, również będzie pasował. Buraki obieram ze skórki. Używamy surowych buraków, nie trzeba ich gotować. Obrane ze skórki buraki od razu kroję sobie w mniejsze kawałki. Coś takiego i wrzucam do naczynia miksującego. Wszystkie buraczki już w naczyniu miksującym. Teraz mogę je rozdrobnić. Rozpoczynam pulsacyjnie i powoli będę przyspieszać prędkość. Buraki zeskrobuję ze ścianek miksera i dodaję czosnek. Czosnek obieram z łupinki i wrzucam go w całości do buraków. W tym samym czasie dodaję szczyptę soli, około 1/4 łyżeczki. Całość ponownie miksuję razem z czosnkiem. Na koniec wlewam kefir. Wlałam około 200 ml kefiru i to zależy od Ciebie, ile kefiru chcesz dodać, czy chcesz bardziej płynny koktajl, czy taki bardziej gęsty, pożywny.
I koktajl gotowy. Teraz przelewam go do szklaneczki. Oto jak się prezentuje mój koktajl z cudowną pianką na górze. Są tam takie delikatne drobinki, co nadaje fajną teksturę temu koktajlowi. W smaku jest przyjemnie kwaskowate, chłodne i lekko słodkie dzięki burakom. Myślę, że może to również zastąpić nam w gorące dni taki typowy chłodnik. Fajna propozycja, robi się dosłownie błyskawicznie. Może nie zajęło mi to 10 minut. Także polecam Wam bardzo gorąco. Życzę dużo zdrowia i smacznego.